Dzień dobry, kochani. Pokażę Wam niesamowity hotel, kemping. Nie mam pojęcia, jak to nazwać, ale naprawdę jest bardzo klimatyczny i uroczy. Tutaj sobie suszę śpiwór. Mamy prawie zachód słońca. Są w tym miejscu dwie niesamowite rzeczy. Oczywiście zilustruję Wam na mapie, gdzie to jest. Tam już pewnie widzicie, jedna z tych rzeczy to basen, a druga to cena. Pokażę Wam pokój, zrobimy wjazd na chatę. Niestety łóżko mamy jedno. <laughs> Tutaj łazienka, też nie wygląda jakoś apetycznie. Ale cena, moi mili. Cena tego hotelu to piętnaście euro za dwie osoby, więc naprawdę bardzo, ma-, bardzo mało. I mamy basen, korzystamy jak możemy. Tak wygląda nasz domek. Musieliśmy się wykąpać pod prysznicem, poprać rzeczy. Siła wyższa, czasami tego nie przeskoczymy. Naprawdę jest tu spoko. Dzisiaj sobie trochę popływaliśmy, odprężyliśmy się. Tam się wiesi, nasz, wiesi, suszy nasze pranie. Jest jeszcze tu gdzieś drugi basen, ale nie mam pojęcia gdzie, nie chcę mi się teraz chodzić i go szukać. Naprawdę fajne miejsce. Jak widzicie, u nas ze skrajności w skrajność. Wczoraj piękny hotel z basenem. Dzisiaj siedzimy i chowamy się przed słońcem pod mostem, moi drodzy, ponieważ naprawdę jest strasznie gorąco i schowaliśmy się w dobrym, dużym cieniu. Tym razem na moście, tak jak widzicie, moi drodzy. Słuchajcie, ten odcinek będzie z dupy. Nie pokażę wam nic fajnego. Chciałbym wam tylko powiedzieć kilka słów o niebezpieczeństwach, które na nas czyhają w tej podróży. Poczekajcie, obrócę kamerę. Ta podróż, kochani, jest bardzo niebezpieczna. Uwierzcie mi na słowo. A więc tak, pierwsze to ludzie. Ludzie to jest jakieś potencjalne zagrożenie dla nas. Tutaj w Senegalu tubylcy nas ostrzegają o Gwinei. Jak wjedziemy w Gwineę i rozbijemy się nie na tym obszarze całego plemienia, mogą nas zadźgać w nocy, w namiotach na śpiocha, gdzie nie mamy szans najmniejszych, bo będziemy spali. Więc to jest jedno zagrożenie. Następne, na przykład piraci. Piraci są już w Nigerii. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, jak bardzo są niebezpieczni. Piraci pole-, porywają białych dla okupu. Jeśli cię porwą, jeśli, nie wiem, zadzwonisz do kogoś z rodziny, żeby wysłał pieniądze, to czy wy myślicie, że taki pirat was wypuści? Nie, kochani, poderżnie wam gardło i będzie bardzo zarobiony. Tak to wygląda ze strony ludzi. Następne zwierzęta w Gwinei są już lwy, tygrysy i przeróżne dzikie, bardzo niebezpieczne zwierzęta, kochani.
Manga ostatnio powiedział nam, jak się zachować, jeśli zobaczymy lwa na naszej drodze. Myślę, że Ameryki nie odkryłem, myślę, że większość z was wie, jak się zachować. Nie można uciekać, broń Boże uciekać. Trzeba stanąć, nie ruszać się, najlepiej nie oddychać. Tak, dobrze słyszycie. I nie patrzeć lwowi w oczy. Więc tych zagrożeń jest naprawdę masa, jest od groma. Czy się boję? Nie, jestem podekscytowany, nie mogę się już doczekać na Gwineę. Następna sprawa, kochani, choroby. Wjeżdżając do Gwinei, jako pierwszym państwie musimy okazać książeczki zdrowia z obowiązkowym w tym państwie szczepieniu na żółtą febrę. Wiecie, ile jest chorób w Gwinei? Jest cała lista, nie będę ich już wymieniał, bo mi się nie chce naprawdę, ale jest ich od groma, moi mili. Kolejnymi niebezpieczeństwami w tej podróży są na pewno pustynie i upały panujące tam. Naprawdę przejeżdżając Maurytanię, jeszcze dwadzieścia kilometrów bez wody w te upały, ja, myśl-, ja, ja myślałem, że umrę, moi mili. Naprawdę myślałem, że umrę. Więc tak, upał i słońce też może nas wykończyć i to jest też jakieś tam potencjalne zagrożenie. Patrzcie, tutaj jakaś budowa. Więc ta podróż jest naprawdę zwariowana i niebezpieczna. Ale ja kocham podróże, dlatego śmiało śmiem stwierdzić, że dojedziemy do Tajlandii cali i zdrowi z Józkiem. Musi to nam się udać i to nam się uda, kochani. Jestem nas pewien na sto jeden procent. Nie tak dawno, bo zaledwie kilka lat temu czytałem artykuł o Niemcu i o Polaku, którzy przemierzali Meksyk rowerami. Słuchajcie, oni znaleźli się w nieodpowiednim miejscu, o nieodpowiednim czasie. Prawdopodobnie, nawet nieprawdopodobnie, a na pewno to był jakiś kartel. Ucięli im po głowie, ucięli im po stopie i ciała z tymi głowami i uciętymi stopami wyrzucili z przepaści, więc to nie jest bezpieczna podróż, naprawdę to nie jest bezpieczna podróż. Wiem, że tutaj nie jest Meksyk, tu jest Afryka. Tu nie ma karteli, ale tu są piraci, którzy są naprawdę bardzo dużym zagrożeniem. W państwie Nigeria jest stolica, miasto Lagos. Za tym miastem, na oceanie, jest Zatoka Gwinejska. Jest to jedno z najniebezpieczniejszych miejsc na ziemi, moi mili. Dlaczego? Ponieważ piraci tam rabują statki, rabują okręty, rabują wszystko, co się da. No i wiadomo, my rowerami płynąć nie będziemy, ale, ale, ale skoro piraci tam pływają nieopodal miasta Lagos, śmiem twierdzić, że w mieście Lagos na lądzie też są piraci. I teraz jak poznać takiego pirata? Przecież pirat nie ma napisane na czole jestem piratem, prawda? Więc to jest, to też jest jakieś potencjalne zagrożenie.
Następna sprawa. Znalazł się pewien fanatyk, nie mogę wam powiedzieć dla własnego bezpieczeństwa, zarówno mojego, jak i Józka, z jakiego państwa, który, moi mili, próbuje nas wytropić. Nie mogę wam też powiedzieć dlaczego i za co, dla naszego bezpieczeństwa, ale tak, to już się staje niebezpieczne, ponieważ ileś tam odcinków temu powiedziałem różne dziwne rzeczy o państwie X. Więc naprawdę ta podróż i kręcenie dla was filmów na YouTubie nie jest to zbyt bezpieczna przygoda, że tak to nazwę. Utknęliśmy na kilka kolejnych dni w Senegalu ze względów finansowych, moi mili. Musimy czekać na pieniądze, ponieważ w Gwinei jest czarnogród. Naprawdę jest gorzej niż w Maurytanii, z tego co, co widać po mapach i co słychać z opowieści ludzi. Więc musimy czekać na jakiekolwiek pieniądze. Musimy wypłacić te pieniądze tutaj, na granicy u cinkciarza je zamienić i jak najszybciej przejechać prawie tysiąc kilometrów w Gwinei, gdzie są już góry. Nie jakieś potężne góry, ale góry. Żeby po prostu nie poumierać z głodu, nie polować na jakieś małpy. Takie rzeczy też mają miejsce u podróżników, nie raz i nie dwa. <laughs> Więc tak, na razie czekamy na pieniądze. Za kilka dni ruszymy do Gwinei. W Gwinei na sto procent nie dodamy ani jednego filmu. Jest tam bardzo słabiutki internet, działa przez V P N-a, więc macie pooglądane, że tak brzydko powiem. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej tą Gwineę przejedziemy, że uzbieramy jak najwięcej pieniędzy, że nie skończą nam się w połowie państwa i nie będzie trzeba na nic polować. Ja wam mówię teraz całkiem serio. Na wybrzeżu Kości Słoniowej już wszystko się unormuje, ale Gwinea jest naprawdę przepięknym państwem, dzikim państwem, ale jest tam masakra. Jest to też państwo mili-, militarne. Bardzo militarne. Czytaliśmy artykuł, Józek czytał artykuł ostatnio o jakiejś parze, która wojsku gdzieś na checkpoincie nie okazała, nie okazała papierów do hotelu. Wyobraźcie sobie, że zamknęli ich do więzienia na, dwie, na dwa dni, więc może być ciekawie, może być naprawdę ciekawie. Są tam już te wszystkie zwierzęta, te wszystkie choroby. Ile będziemy, Józek, jechać w tą Gwineę? Dwa tygodnie, może trzy. Tak mi się wydaje.
Minimum dwa.
<clears throat> Minimum dwa tygodnie, tak.
<clears throat> Minimum dwa tygodnie.
Więc przez minimum dwa tygodnie znikniemy z YouTube'ów. Nie martwcie się od nas, trzymajcie kciuki, wszystko będzie ok. Dziękuję serdecznie za oglądanie, zarówno mnie, jak i Józka. Do zobaczenia na Wybrzeżu Kości Słoniowej, aczkolwiek z Gwinei. Przynajmniej będziemy mieli parę filmów do przodu. Trzymajcie się.